Witam, z tej strony zen-te Łódź, Dunikowskiego pięć i zapraszamy do montażu Toyoty RAV cztery siedemnastego roku. I tak wygląda pod maską. Tu mamy komputer, jednostkę sterującą, jest to K M E Sky Jet cztery O B D. Tu mamy filtr fazy ciekłej, a tu mamy filtr fazy lotnej Alex trzysta sześćdziesiąt odstojnikowy, a tu z tyłu widzimy reduktor, jest to K M E Tur. Wszystko mamy pod pokrywą, jeśli chodzi o wtryskiwacze. I są to pojedyncze Feniksy wraz z map sensorem. I już. Zapraszam do środka. Przycisk w wyznaczonym przez klienta miejscu. O, wlew. Wlew mamy nakręcany pod klapką. I butla w miejscu koła. Nie wiem, czy będzie widać. Mamy słabe oświetlenie, ale jest to butla w miejscu koła. Maksymalna jaka wchodzi. Zapraszamy do nas. zen-te Łódź, Dunikowskiego pięć. Pozdrawiamy. Witam, z tej strony zen-te Łódź, Dunikowskiego pięć. Jedziemy już na gazie. Przypomnę, Toyota RAV cztery. Tu mamy komputer z podpięciem do O B D K. Tu widzimy, jakie ma korekty, że wszystko jest w porządku. I teraz może but w podłogę, krótki pokaz możliwości. Widzimy wartości sondy takie, jak powinny być. Auto jest skrzynią C V T. I już mu puścimy, bo nie jest to demon szybkości. Oczywiście przypomnę, że jesteśmy na niemieckiej autostradzie. I już zapraszamy do nas, zen-te Łódź, Dunikowskiego pięć. Auta nowoczesne, hybrydowe, e, duże pojemności, auta turbo i modyfikowane. Pozdrawiam i zapraszam, do zobaczenia.